Hejka, witam w kolejnym odcinku z Gierczenia na Chińsko. Dawno nie było, ale wracamy i to z przytupem, bo dzisiaj pokażę Wam konsolkę za trzy złote. Tak, nie przesłyszeliście się. Konsolka za trzy złote to jest chyba coś w rodzaju tych brick game'ów czy coś takiego. E, no, chyba nie ma co po prostu przedłużać, tylko odpakujmy z folii i jedziemy z tematem. No dobra, mamy sobie konsolkę w wspaniałej folii, a w środku mamy coś takiego. E, konsolka kosztowała mnie, e, trzy złote, a nawet nie do końca, bo później Wam opowiem dlaczego. No ale dobra, mamy tutaj takie to coś, co trzeba by wysunąć pewnie, żeby konsolka ożyła. Także wiekopomna chwila.
Nie może być.
Odpalamy. Ty, działa. A myślałem, że nie zadziała. No i dobra. Mm. No okej, spróbujmy w takim razie w coś zagrać. Na przykład tu. To chyba będą wyścigi, jeśli dobrze kojarzę. Tutaj chyba jakieś Tetrisy są, coś takiego. Dobra, weźmy na razie to. A nie, to czołgi! Mamy czołgi sobie tutaj. Trochę dziwnie się gra, jak muszę patrzeć w kamerę. Ups. O, dobra. Dopiero po dłuższym przytrzymaniu działa przycisk od dźwięku. Dobra, e, zróbmy. Przegrałem. E, Okej. E, No dobra, weźmy sobie na przykład to. Oj.
Oj, dobra. Widzę, że to może być trudniejsze niż myślałem. Oj, coś. Aha, czyli tak mogę też pauzować. Dobra, zobaczmy jeszcze coś innego. Pamiętam, że kiedyś były też jakieś takie wyścigi tego typu. To wygląda jak Tetris akurat. Oj, troszkę źle to zrobiłem. No dobra, to już, już wiem, że to nic z tego dobrego nie będzie. No spoko. O, dobra. To sobie weźmy. Pamiętam, że na Brick Game'ach to troszeczkę fajniej udźwiękowione było. Ale mówiąc szczerze, całkiem nieźle się steruje na tej konsolce. Myślałem, że to będzie naprawdę jak droga przez mękę. A to się całkiem nieźle w to gra. Całkiem dobrze zainwestowane trzy złote by to było. Ups. Dobra, już może weźmy coś innego. Tym się pauzuje, ok. Ale nic nam z tego pauzowania teraz. Jeszcze yy, z jedną gierkę wypróbujmy. Może sobie weźmy to właśnie. Mm. Coś tu chyba akurat nie pykło. Hmm, ciekawe. Weźmy jeszcze raz. Dobra, teraz weźmy sobie to może jeszcze zobaczmy. O, dobra, teraz Dobra, widzę, że to działa. Ok. Dobra. No już myślę, że nam styknie. I możemy... O, jeszcze tutaj fajna opcja, bo można sobie zawieść jako brelok, chociaż ja bym pewnie nie zaryzykował używania tego jako brelok. Ale naprawdę spoko. Myślę, że spokojnie możemy przejść do podsumowania. Konsolka za trzy złote. Myślę, że całkiem spoko opcja i myślę, że za trzy złote to spokojnie można zainwestować coś takiego. Znaczy za trzy złote pod warunkiem, że kupicie to od producenta, e, tak czy inaczej z Chin, bo w Polsce to około dychy kosztuje coś takiego. No tam za dziewięć złotych najtaniej widziałem. Ale tak to myślę, że całkiem spoko opcja. Nie można na pewno <laughs> tego traktować jako jakąś pełnoprawną konsolę, jakoś po, jakieś poważne urządzenie, ale raczej taki, taki mały gadżecik do, nie wiem, zagrania w autobusie, ewentualnie, nie wiem, dla jaj sobie kupić, zagrać ze dwa razy. E, no, także to, to tak. A, bo w ogóle to ta konsola miała mnie kosztować trzy złote. Ale sprawa wygląda następująco, że e, zamówiłem ogólnie tą konsolkę jakoś tak, ja wiem, e, z pięć miesięcy temu. Nie, dawniej już było. pięć miesięcy to ja czekałem na tą konsolę. E, a dopiero teraz nagrywam. E, jakoś w październiku albo w listopadzie chyba zamówiłem. Chyba w październiku zamówiłem i czekałem do, z pięć miesięcy na tą konsolę. Po czym tak stwierdziłem, że chyba napiszę do tego, od kogo kupiłem, że coś jest nie tak, bo nawet jakieś powiadomienia czy coś mi nie przychodziły. E, I stwierdziłem, że o, i teraz przyszedł jeszcze kod. E, I stwierdziłem, że napiszę po prostu, co się dzieje z moim zamówieniem. E, wiadomo, no trzy złote to nie za dużo, ale no uznałem, że to mnie ciekawi. E, stwierdzili, że wysłali, ale no nie mogą mi wysłać tam jakiegoś żadnego śledzenia czy coś w tym rodzaju. Napisałem więc do portalu, z którego to kupiłem, e, i oni stwierdzili, że to załatwią. No i jakoś tak z dwa dni później przyszedł do mnie przelew na e, te trzy złote, a jakoś <laughs> chyba dwa tygodnie później dotarła do mnie ta konsola. Także tak to wygląda, to, więc dostałem swoją pierwszą konsolę za darmo, chociaż konsola to jest bardzo dużo powiedziane, to jest taka gierka elektroniczna, takie coś jak kiedyś na bazarach można było kupić, ale spoko. Myślę, że mogę spokojnie to polecić.